Jakie wy macie rangi tutaj?
<laughs>
Wysoka, co?
To tak się da?
Cowboy, kurwa.
Cowboy na long. No i chuj.
Nie, nie trafiłem.
Powinien być obity lekko, no.
No spinbota.
Dwóch ma.
Jebany, ale timing ma.
Obity. He is tagged in the paper and one.
A. Jeżeli przez 2 miesiące się nic nie zmieniło, to nie ma instant 2K za spinbota, bo grałem na typu ze spinbotem.
Ajajaj.
Że nie ze spinbotem, tylko się w ziemię patrzyli. Chociaż nie wiem. I strzelali headshoty po prostu przez ściany i przez smoki.
Ty, zielony. Kumasz coś? Mikro masz może? Nie?
Kumasz czacze? Coś ten teges?
Tego typu?
Przyszpąciłby co?
Chyba nie kum.
Ale
O, chyba nie szpącił.
Jeszcze diga.
śmieć!
O kurwa. Rozłam w kranie.
Się zaczyna dobra zabawa.
Ja pierdolę, typowy office.
Przejechał chyba jeszcze jeden. Coś słyszałem. Głęboko lewo.
Kurwa.
No kurwa, chyba żartuję.
Dobra, ja tam nie.
Stefano, dzięki.
No to witam. Przy papierze.
Się boję, że nam plecek ktoś robi. Ale chyba nie.
Czemu on strzelił przede mną?
Kurwa, nieźle.
No.
XD.
O, już piszę coś.
No to już HVH.
No i już czary puścił.
No moje asysty dlatego wygrał, no nie?
<laughs>
<laughs>
Była opatrzność Boga.
Już se plusy dają, aha.
No dobrze powiedział.
Oho, znaczy, że...
Dajcie plusy na czacie.
Tak, daj, bleć, bleć.
Dajcie plusy na czacie, dajcie plusy.
Tak powiedział, tak powiedział.
No, plus, plus, plus.
Ostatnio Rusek coś do mnie mówił, ja mówię, seriozna bliet, da, da, da i chłop dalej kurwa wiązankę.
To się mówi takim idi na chuj, to on wtedy rozumie w 5 sekund. Ale wtedy przeklina ci matkę w jego języku.
Temu też wyzywałem wtedy.
No ona LC pochodzi.
Prawidłowo.
Ja pier...
Tylko ze zmaga, więc tak po chuju.
Nie mnie trafił jeszcze, ja pierdzielę. Plus, plus.
Jak on trafia je?
Co ten zielony odpierdala, ja ci nie mogę.
Uważaj, zaraz taki zmaga, dostaniesz takiego heada zaraz.
Smoku. To ja tam nie idę.
Słyszałem, jak przeładowywał, chyba że to ty, wicher.
Nie, to nie.
Trzy.
O kurwa!
Oho.
No nie spodziewałem się, że po lewej kampi. <laughs> Naprawdę, nie, nie, nie. To było niewiarygodne. Nie spodziewałem się tego totalnie.
Ej!
No kurwo ty. Przy konektorze tam.
Robię ty bardzo.
No dobrze, tyle.
Uniki nisko na nogach.
Ty, macie za darmo ASMR, teraz pomyślałem.
Nos.
To krzesło było.
Dobra.
S, S, S.
Nice.
Łatwo.
Oho, i teraz się odpalają w tym momencie.
Pa, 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 zaraz na czat, pa na czat, pa na czat.
Ale HWH będzie zaranie.
Ja już mówię plus, plus, plus.
Ja mówię bleć, bleć, bleć.
Ja mówię da, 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 seriozna bliet.
<laughs>
<laughs>
Ale idi, na chuj, jebana twoja bliat.
Ja se nie wyobrażam w takim języku mówić.
Ja też nie. Wyobraź sobie, że chcesz komuś napisać SMS-a, a ty mu kurwa zdjęcie wysyłasz jakiś kurwa obrazku.
Ta zdjęcie. Szlaczki piszesz, kurwa.
Hieroglify.
Żeby to były hieroglify. To obok hieroglifa nie stało.
Koło wódki na stole tylko.
Aha, bo kurde tu smoke jest i wy nie widzieliście. Dobra, ja pierdolę, odjebałem.
Ale S.
O, tu śmieć, obity jest mocno.
Ja myślałem, że oni to widzą normalnie, jak tyle osób jest.
Co ty chcesz? MK? Spadaj, kurwa.
Joink.
<laughs> Okej. Co to było?
Skok wiary. <laughs>
No.
Letify mnie podrywa na Steamie, wiecznie mi pisze, że dobrze zagrałem.
Do mnie też czasem tak pisze.
O, fajnie.
Czerwony dywan. Czekaj, smokuję głęboko.
Jest w schowku.
Proszę blisko.
No, zabity jest, nie wiem, czy nie jeden był.
O kurwa.
Rewolwerowiec na longu.
Zapierdol mu.
Ja pierdzielę, no co za patafian.
No i chuj mi w dupę, kurwa. Po headzie na longu jest. Nice. Ciekawe, ile mu zadałem.
<laughs> Ten...
Napierdol mu.
Postaram się. Mhm. Okej.
Sfejkuj osta, sfejkuj go. Pal go, pal go.
Z bronią, bo jest tak samo szybko.
Pal go.
No nie.
Ajaj.
Sorry.
Ale jak żeś kicał z tym hostem.
No, wiesz, tu się liczy prędkość.
Jestem prędkością.
Dokładnie tak.
I mierzamy się. Patrz, jakiego kurwa skina ci dam.
Uhuhu.
Też chcę się wymienić.
Masz to w Polsce?
Nie, takich to nie.
Dreamhack 2.14 tego. O, MK dostałem.
Okej.
Jeszcze jeden schowek. Oj. Skończyły się? Kurde, szybko. Ktoś powinien teraz
Nic nie widziałem.
O kurwa mać.
zrobić shota z live'a, jak robię speedruna z opierdalania chipsów, już ich nie ma. <laughs> Takie chipsy? Te są dobre.
Śmieciu.
Top chipsy. Ile one mają kalorii?
<laughs> Jak on przeżył?
514, no i git. Nie dał mi popiołów. Chuja zrobił. Kłamał.
Mam plan.
No.
Oho.
Proszę, chciałem się tylko pochwalić, no nie, że jest jakiś, no nie.
A spoko. Tyle wyjaśnię.
No jak zwykle, no. No jak wbiję, może kupię tego digla.
Zraszowali, kurwa. Na schodach stoi.
A pierdzie. Aż mi smareczki lecą.
Nice.
On w smoku siedzi.
Ta.
Blisko dwóch.
Ja pierdzielę, no nie mogę. Do kiedy mam streama, nie wiem. No trzeba by grindować te gwiazdeczki, nie? Ogólnie dziwi mnie to, że ludzie narzekają, że się długo grinduje. Znaczy, nie podoba mi się ogólnie grindera taka w takim stylu, nie będę kłamał, ale no szybko się to wbija. Co by nie mówić.
Ej. Ja boję po headzie w ogóle sobie XM, ja pierdolę.
Jeden win rankeda, no to równa się wbicie w sumie jednej gwiazdki. A jak masz 5 kupionych, no to 5 gwiazdek masz co rankeda, nie? Szkoda, że no te rankedy są takie liche pod tym względem, że jednak kurde, no masz ciekawe mecze, ciekawe. Ciekawe, czy przeraszują, znowu wyjdę na zewnątrz.
No to jest.
Kurwa, zraszował.
Nie spodziewał się tego.
Chyba nie.
Boże, ale skin. Się tfu, broń, co ja gadam. Super piątka.
Trafiłem go chyba.
Ej, legalnie.
Dwóch tam jest.
Śmieć.
Nice.
No. I za ścianą byłem, nie? Głowy ja nie widzę jego, broni ja nie widzę jego. On mnie strzela w głowę i chuj nawet nie skanem. Ten
Nice.
Co za rura.
Pauro strzela do hosta, by the way. Pomyślał, że to typek.
No to co no. Nie wiem.
<laughs>
Ulepiony jakiś jest.
Nie no, spoko gracz.
Oczywiście. Jak ktoś mi pożyczy 100 dolców, to dropnę IMIRRowi kała.
Ej, życzę ci 100 dolarów.
Sorry.
Jak 128 to chyba tick rate, chociaż też były dziwne rzeczy na tym tick rate.
Ale ten killing floor.
Wydaje mi się, że teraz, w tym momencie ten subtick działa dobrze.
Ale bym wydropił, jakby się to.
O jest.
Odwróciłem się od flesza, był za mną. Pozdro. Siup. Nawet by hopy, no jakoś tak kurde inaczej.
Tak na mnie patrzę, na Discordzie odpisuję. Chowaj, chowaj, uciekaj, uciekaj.
Nie wiem, posra mnie, no.
Nie uciekaj.
Au. Trochę za ciasno było.
Kurwa, doleciałem w kosmos.
Boże, jak się tam walą przy tym hoście.
Co oni robią?
Upadł. No ten chuj.
No i chuj.
Dawaj, lecimy znowu digla, no co? Oj.
A, zraszował.
Mhm.
Ja.
No chuj.
Nie wiem, kurwa w biegu strzela, no popierdoli mnie.
Wszystki?
Czysty skill.
Tak.
Nie, ja go reportuję, pierdolę.
Aha, okej.
Żadna nie jest moja ulubiona aktualnie.
Co oni strzelają?
Nie wiem. Ja się podniecałem, jak zrobiłem kogokolwiek.
Hiku.
Wjeżdżamy w nich już czy za chwilę? Ja mam akumulator na kablu.
Za 5 minut.
Teraz.
Smok.
On wyjdzie z tego.
Co to?
Co on robi?
O kurwa.
Po głowie.
Co tu się dzieje? Swojego zabili w longu.
Okej. Eksema, dobra, dawaj. No, ostatnia nota. Jak wygraliśmy. Dobra.
<laughs> Ok.
Po chuj banki lepiej na ZUS, tam jest więcej pieniędzy.
Elo.
Elo.
Elo. Ja tam kupiłeś już 5 biletów z Dasiku?
Co tam?
Gadasz w grze.
Ja?
No tak. No, o kurwa.
To kabel włączyłem, a
Przyzwyczajenie do gadania w grze i trochę się pojebało. O kurwa, strzela.
Jakiego laga mózgu dostałem, kurwa, ty sobie nie wyobrażasz, nie?
Oj, tam Jezu.
Jak tam przepusteczki?
No.
Gwiazdeczki,
Kupiłeś
<laughs>
spoko.
bileciki?
No.
To przecież on strzela, zanim ja wychodzę.
No ja właśnie trzecią biorę. <laughs>
Dwóch papier. Jeszcze jeden papier.
No! Oby zginął. Nie. Ale laga mózgu dostałem, nie? Jak mi wyskoczył, nie wiem.
O kurwa, no i coś jebnie. No!
Mam nadzieję, że w tym karnecie trafi mi
Dobra.
Fajnie, fajnie.
się taki zajebisty pattern tego digla i będę mógł go sprzedać za nie wiadomo ile dolarów.
Zastanawiam się w ogóle właśnie, jaka cena będzie tego, nie?
A weź.
Szkoda, że nie ma żadnej orientacyjnej ani niczego takiego, no bo niestety ekonomia rządzi się swoimi prawami na tym rynku.
No. Mnie się podoba w ogóle to, że przez pierwszy tydzień nic nie zobaczysz, kurwa, na rynku tej gry.
No, jest mega dziwne. Mega, mega. Nawet skrzynek, kurde, no to jest takie dziwne.
No.
Ale już sobie odebrałem jedną przywieszkę i jednego skina.
Jakie masz?
Generalnie gówno.
A, no.
Ja na razie.
Oba niebieskie.
Tam widziałem, że niektóre chyba mają patterny w ogóle.
Oho, wściekł się kurwa. Kręci jak licznik od wody.
Mi się pofarciło i dostałem przywieszkę kurczaka.
Sprawdzałem, czy myszka mi loguje.
Ale nie wiem, czy jest jakaś droga chyba.
Ja bym się nie wiedział.
Ja nie wiem, jak ja trafiłem. Ups.
A to ja sobie wziąłem z tych pistoletów, to mi się Max dropnął.
Nie wiem, jak ja to trafiam, naprawdę.
Pomocy, ratunku.
Nawet nie chciałem się trzymać tego, więc sobie przywiesiłem na broń.
Żydy.
Też się napierdolę.
O, no i git.
Co sobie myślisz?
Znaczy możesz ją zdjąć, nie? I ją uzyskujesz normalnie.
Za 3 złote.
Nie, 3 razy masz za darmo.
Nie, 3 razy ma za darmo, no.
Dobra.
Dalej mnie zastanawia, co oni kurwa robią, że to za 3 złote, nie wiem, diaksa kupują?
No.
Może być.
A ty ile w końcu kupiłeś, IMIRR?
Zgadnij.
Kornetu? 3 czy 5 od razu?
5.
No. No, może po wypłacie dokupię jeszcze 2.
I nienawidzę się, bo nie powinienem wspierać Valve za kurwa tego gównianego antycheata.
No, właśnie tak się w nocy zastanawiałem przed tym, jak sobie myślałem. Kurwa, czy dobrze zrobiliśmy to kupując? No ale z drugiej strony tak naprawdę okazja na zarobienie może nas ominąć wtedy.
Ja. No właśnie pod tym względem patrzę, no i też w sumie to, co powiedziałem, jest dalej zachowane, bo powiedziałem, że nie będzie update'a, no to nie będzie kurde dużego update'a, to nie będzie skinów, nie?
Wkurwił mnie, to go zabiłem.
Pół skinów kupowane niczego, a tu kurde kupuję, no i w sumie z jednej
Prawidłowo.
Przypomniał tam zdjęcie.
strony zachowałem to, co powiedziałem, z drugiej strony i tak się nienawidzę, no bo nie powinienem wspierać Valve za to, jakie gówno odpierdalają.
No, odjebaliśmy trochę, nie na koma.
No ale ja się mogę jeszcze tłumaczyć tym, że jestem, wiesz, youtuberem z CS-a, nie? A wy to gorzej.
No.
Szedłem w garaż na głęboko.
Ups.
Widziałeś imię.
No, na przykład te naklejki co dali, obrzydliwe są.
No takie średnie strasznie.
O kur...
Znaczy no, chcieli się tymi takimi ruszającymi się naklejkami niby pobawić, ale...
Ta, to twoje ustawienia, no. Jak idzie? Chujowo. Znaczy, no teraz jesteśmy po tero, więc może to odkujemy.
93 w 7, no kurwa.
Mnie na przykład zastanawia, czy te skrzynki zdrożeją. Nie wiem, odbierał je.
Ja jedną już wziąłem sobie.
Się nie kalkuluję.
Ja myślę, że zdrożeją, bo ich się nie będzie dropić, bo one nie będą dropić już normalnie chyba.
A.
Ta kurde niebieska operacja, co była taka gówniana, to te skrzynki były zawsze tanie, mimo tego, że też one tam chyba, nie pamiętam, czy one dropiły one...
Vanguard?
O, Vanguard, no?
Ale Vanguard dropi chyba dalej.
Ta?
Tylko mało. Tak mi się wydaje, albo mi się pojebało z inną skrzynką.
Mi się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że Vanguard nie dropi.
Mi się wydaje, że tamte wszystkie stare skrzynki mogły dropić, że one były normalnie w dropie.
No jak?
Że dopiero od momentu...
Ale trzeba było operację chyba mieć kupioną, żeby one dropiły.
O.
Tak mi się kojarzy.
No.
Chciałem sobie rozpisać, jak sobie ułożę te przyciski i poszukać jakichś buildów pod tego stream decka.
To tak już nie pamiętam tych skrzynek starych.
Właśnie to był jakiś skan na longu, że się całą mapę strzelało. Idę przetestować.
Kurwa, pierwszy słyszę o tym skanie.
Skan na longu, przez co?
Droga wolna.
Jeśli ktoś do szyb tam tych dużych.
W ogóle najlepsze jest to, że jak jest ten Deagle właśnie limitowany, to w jednej kolekcji jeszcze jest 5-7 z tego samego skina.
Się jakoś tu stawało.
A no.
Ciekawe mnie, czy on też pattern ma.
O ja pierniczę!
To jest w ogóle wkurwiające, że nie da się sprawdzić patternów normalnie w CS-ie.
No, wypierdalaj. Ale to była paraolimpiada, ja pierdzielę.
No Google i to zamieści chuj.
Sniper spot 1.
Shit.
Ale paraolimpiada była.
Był tam.
Ups, za daleko.
O kurwa, jebnę się w łeb.
Ciągle sniper spot jest i przy łączniku. To się tam dalej, jakby po prawej, nie wiem jak to się nazywa.
No, Pauro, ty trolujesz.
Pauro poddymia, co ty chcesz od niego?
Flasha dam.
<laughs>
O, na schodach drugi. Z zakrętasem.
Ty też jesteś zakrętasem.
Mhm.
Kurwa, to nie jest wyścigówa, gracie w FPS-a. Wy okrążenia robicie?
No ja go na rondzie bokiem ominąłem. Jak w Tokio Drifcie 10 kółek i numer chciał mi dać.
Pojebane.
No.
Wychylę się na tego sniper spota, zobaczę, może zestrzelę.
Oho.
No, patrzcie killfeed jak będzie leżał szybko.
No, pewnie tam.
<laughs>
Kusi sprzedać, ale...
No jeszcze jakby Pauro mi nie blokował. Dziękuję, Pauro. <laughs> Nikogo nie ma.
Blisko mi.
Pauro, kurwa, wjebał się. Jeszcze z granatem biegnie.
Halo?
Halo.
Halo?
O, bo taka cisza kurwa była.
Tutaj jest.
No dobrze, gadamy.
Jeszcze jeden.
W ogóle to jest pojebane, bo jak rano sobie sprawdzałem, też kurwa masa ludzi miała tego digla.
No ta, no bo wiesz, jak możesz tego wygrindować tak naprawdę w chwilę.
No tak, no w sensie wiesz, masz 5 karnetów, to zagrasz 4
<laughs> Siema,
Ja tam stoję za
mecze.
Paulo.
łupą jak spał.
No, 5, dobra.
Co tam, jak tam?
Chociaż, no ja dzisiaj jak grałem z Kruszynem rano, zagrałem jednego premiera, to dwie gwiazdki wbiłem.
O kurwa, to ładny.
No da.
Na jeden karnet. W sensie na jednym karnecie.
Z Kruszymem grałeś?
A, wbił do mnie do lobby losowo i zagrałem z nim.
Ej, no way.
O, łatwo.
Już ubity 25.
Takie oro zrobiliśmy przeciwnikom, kurwa.
Czyżby pierwszy wygrany mecz?
No. Kurde, mam mikrofon pojebałem.
Ja już na pewno rangę dostanę bez remis, nie?
Nie lubię na dwa mikrofony mówić. Pierdoli mi się od razu.
Nie mów w ogóle.
Co jest?
W ogóle widziałem, Wimsik, jak do ciebie Mołotow podlatywał, jak go wyciągałeś.
O kurwa.
Tak do łapy wleciał.
No nie widzicie. Pauro, zostaw go. Nie ruszaj go. On już jest wystraszony, a ty jeszcze go tam tyka.
Pauro, nie wkładaj tej ręki tam.
Fajnie, broń to.
Za chustę.
Ten Pauro to widzę, się lubi bawić z tym hostem.
Gdzie te ręce?
Jeszcze mu grozi bronią.
To nie broń.
No spróbujemy tego digla.
Szczerze obrzydliwe, kurwa. Jo pierdolę, żartowałem.
Co? Co?
UMP Neo Noir zobaczyłem, jaki ładny.
Co jest? Jest ładne z UMP, no. To jest cała seria tego Noa Noira. Tylko na starych skinach, a te UMP jest w końcu na nowym.
A. Ale tak większość tych skinów to sobie taka mid jest strasznie.
No strasznie średnie są, mało jest takich. Ja, wiadomo, te ładne to są... O, dwie gwiazdki dostałem.
A WP nie podoba mi się ten cmyk.